Że czeka na tego Camemberta.
Nie, za silny chłopiec, nie. No Marconia pokonał, się bili ostro, ja z Marconiem przegrałem, mam nogę słabą, wychudzoną, no nie ćwiczę.
Serio? No ale to na jakichś, wiesz, warunkach można by było.
Za silny chłop, nie, nie. Po co mam się dawać komuś, kto mnie 2 lata zaczepia, robi papiery na mnie, że ja ich nękam, stalkuję, prześladuję, a chcą ze mną i z Natalią walki. No to jest właśnie chore, robi się dla kogoś sprawę. Ty mnie nękasz na przykład, ale przyjeżdżasz i chcesz walkę za setki tysięcy, no to kurwa nękasz mnie czy nie nękasz?
No freak fighty, słuchaj.
No ale po co papiery w sądzie?
<laughs>
Ja dostanę jeszcze wyrok, oni pieniądze, przegram. Nie po to 11 lat jestem sobą, żeby byłej mojej dziewczyny, z którą chwilę w sumie byłem, ciągle mnie zaczepiali i sobie robili na tym zasięgi. Niech zajmą się swoją karierą, swoimi przeciwnikami w miarę fizyczności, warunkami i tak dalej. No ja nie mam zdrowia. Gdybym tej nogi nie miał rozjebanej i od czasu, kiedy tam trenowałem, walczyłem, wiedziałbym, że mam trochę szansy, bym wyszedł. Ale no nie mam szansy, nie mam.